Na wieść o potrzebach służby zdrowia i nie tylko, wiele osób postanowiło wziąć sprawę w swoje ręce. Wśród nich znajdują się osadzeni w jednostkach podległych Okręgowemu Inspektoratowi Służby Więziennej w Olsztynie.
Wykorzystujemy swoje możliwości w postaci umiejętności, w tym wypadku krawieckich naszych osadzonych i we wszystkich zakładach karnych w Polsce, ale również w naszym okręgu wpisujemy się w tę tendencję i na tę chwilę szyjemy maseczki ochronne.
Inicjatywa Służby Więziennej jest akcją charytatywną. Osadzeni szyją maseczki nieodpłatnie, tak samo zupełnie za darmo są one dostarczane poszczególnym placówkom.
Pewna część z tego trafia na zabezpieczenie naszych, naszej kadry, ale znacząca część trafia również na zewnątrz, czyli do, no chociażby do szpitali powiatowych, czy chociażby dzisiaj, tak jak przekazaliśmy, do Regionalnego Centrum Krwiodawstwa i Krwiolecznictwa w Olsztynie.
Obecnie produkcja ruszyła w trzech zakładach karnych. Reszta jednostek oczekuje na materiały niezbędne do wykonania maseczek, a potrzeby są naprawdę duże, więc każda pomoc jest niezwykle ważna.
Potrzeba materiałów rzeczywiście, czyli materiału do szycia maseczek, potrzebne są gumki, to trochę deficytowy towar teraz. Możliwości mamy no, znaczne, bo na przykład chociażby w samym zakładzie karnym w Barczewie około dwudziestu skazanych y, jest w stanie codziennie każdy z nich około osiemdziesięciu do stu maseczek uszyć.
W razie chęci wsparcia służby więziennej należy kontaktować się bezpośrednio z jednostkami podległymi Okręgowemu Inspektoratowi Służby Więziennej w Olsztynie. Ich spis znajdą Państwo na stronie w w w kropka s w kropka gov kropka p l.